Kolejna sprawa, procedowanie druku dwa tysiące sto czterdzieści trzy. Projekt uchwały w trybie jednego czytania. Zgodnie z paragrafem, odpowiednim paragrafem statutu do projektu uchwały minął termin zgłaszania autopoprawek. Termin zgłaszania poprawek wyznaczam do czasu zakończenia dyskusji nad projektem. Proszę o składanie poprawek w zakreślonym terminie do przewodniczącego prowadzącego obrady. To jest uchwała w sprawie zmiany uchwały Rady Miasta w sprawie określenia zadań i wysokości środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych przypadających według algorytmu w dwa tysiące czternastym roku na realizację zadań z zakresu rehabilitacji zawodowej i społecznej osób niepełnosprawnych w gminie miejskiej Kraków. Projekt prezydenta. Bardzo proszę pani dyrektor.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo Radni. Propozycja dotyczy zmiany między zadaniami środków finansowych w wysokości dwustu dwudziestu ośmiu tysięcy złotych, przeniesienie środków z zadania likwidacja barier architektonicznych i w komunikowaniu się na zadanie turnusy rehabilitacyjne i tłumacz języka migowego, co pozwoli zrealizować potrzeby osób, które wymagają tłumacza, a również zrealizować wszystkie wnioski osób ze znacznym stopniem niepełnosprawności, które są jeszcze chętne do wyjazdu w roku bieżącym na turnusy rehabilitacyjne. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję. W tej sprawie mamy pozytywną opinię Komisji Rodziny i Polityki Społecznej. Czy ktoś z Państwa radnych chce zabrać głos? Nie widzę. Zgodnie z odpowiednim paragrafem statutu zamykam dyskusję, która oznacza zakończenie czytania projektu w trybie statutowym. Nie zgłoszono poprawek. Głosowanie w bloku.